Od jakiegoś już czasu Włocławek kojarzy się nie tyle z dziurawymi i zaniedbanymi drogami, co z trwającymi na nich remontami. Ten dotyczący drogi krajowej nr 62 wchodzi w kolejną fazę, w efekcie czego w najbliższy piątek zamknięty zostanie odcinek ulicy Kruszyńskiej od ronda Falbanka do skrzyżowania z ulicy Królowej Jadwigi w kierunku centrum.
Ruch odbywał będzie się jezdnią, jadąc w kierunku ronda, w obu kierunkach jedną jezdnią. Jest to związane z robotami budowlanymi, jakie prowadzone są na tym odcinku jezdni, to jest układaniem mas asfaltowych.
To, jak długo odcinek będzie zamknięty, zależeć będzie przede wszystkim od czynników atmosferycznych. Jednak wykonawca twierdzi, że termin zakończenia całego remontu z końcem października pozostaje niezagrożony. Prace remontowe równie sprawnie posuwają się na drodze krajowej nr 1. Jej najbardziej newralgiczny punkt, czyli przeprawa nad Zgłowiączką, jest gruntownie modernizowany.
Zostały już jakby zamontowane konstrukcje stalowe z blach falistych. Obecnie wykonawca nie na drodze, a po prostu od części tutaj parku prowadzi prace budowlane związane z umocnieniem skarp, jak również związane z budową konstrukcji mostu.
Wczoraj rozpoczęło się wypełnianie betonem odpowiednich fragmentów konstrukcji. Wszystkie prace na drugim etapie remontu drogi krajowej nr 1 planowo mają zostać zamknięte wraz z końcem października. Dla jakości ich wykonania najlepszym sprawdzianem będzie następująca po nich zima. Marcin Kmieć, Telewizja Kujawy.